Witajcie, teraz zajmiemy się rozdziałem drugim w Twierdzy 2.
Shortly you will be meeting your first employee, Tom Simpkins, the scribe. May he serve you well. Now, I must bid you farewell, Matthew. I ride on today to find support for our cause.
Sir William often spoke of our cause. In truth, with the king dead or fled abroad, I know not the purpose of our fight. 3 weeks ago I was Sir William's page, and yet now there are so few.
Dobrze, fajnie.
You need to place a stockpile, my liege.
Zaczynamy od postawienia, nie podstawienia składu zapasów. Stawiamy go gdzieś tutaj.
Site your granary, sire.
I to jest ważne teraz w tej misji.
People are coming to the castle.
Spichlerz stawiamy o tutaj. Tu, ewentualnie o tutaj jeszcze można.
Well, if it is not young Matthew Steele, I do believe you have grown since we last met. The brothers and I need help, Matthew. The bridge leading to our monastery has collapsed, as you can see. Provide us with the wood and stone we need to repair the bridge, and we shall give you a flock of sheep in payment.
I trochę przyspieszyłem, ponieważ misja nie jest trudna i wystarczy tu postawić kilka tych, nie wiem, <laughs> czy to jest chatki drwala, nie są chatki, ale już niech tak będzie, bo to są chatki drwala i kilka kamieniołomów z wołami. Mówiłem, bardzo ważne, żeby spichlerz był tutaj, ponieważ tutaj są zajączki. W następnej misji się tym zajmiemy, czyli tam produkcją żywności. Na razie musimy zbierać kamień i drewno do budowy mostu, właściwie to odbudowy. Jak już mówiłem, będę nagrywał w wersji angielskiej, ponieważ w wersji polskiej ten dubbing jest tak słaby, że nie chcę nawet tego komentować. A angielski każdy rozumie, mam nadzieję.
Your popularity is rising.
Zresztą tutaj
Can't place that there, my lord.
domki musimy też postawić, pamiętamy o tym.
Can't place that there, my lord. Can't place that there, my lord.
Możemy też tutaj postawić parę domków.
Dwa kamieniołomy, przepraszam, powinny nam wystarczyć. W następnych misjach będziemy mieli problem z tym składem zapasów, ojejku, nam się zapełni. Tego trzeba będzie zbudować ze dwa. Właściwie to zrobimy o tak.
You do well, Master Steele, but please hurry. The brothers are late for an important mission. There is a holy relic they must recover.
Tak. Mnisi muszą się udać po jakieś tam święte relikwie i my musimy się pośpieszyć. No tu gramy jako Matthew Steele, jakiś tam bohater główny. Tam, tak jak w pierwszej misji, czasami będziemy mogli też sterować Sir Williamem i jego wojskami. Tak, w tej misji nam się jedzenie nie kończy. Jak dojdzie do 20, to tak cały czas jest taka ilość jedzenia, więc spokojnie. Niestety ilość drewna nam się zresetuje po tej misji, ale spokojnie, nie będziemy mieli z drewnem najmniejszych problemów. Możemy jeszcze podostawiać
Can't place that there, my lord.
te pseudo-chatki drwala. Przydadzą się. Jeszcze drewno zawsze się przydaje, pamiętajmy o tym. Szkoda, że nie będziemy mogli nim handlować, bo byśmy byli bardzo bogaci. Widzę, woły się opierdalają. Przepraszam, że tak mówię, ale tu mnisi czekają i czekają. Święta relikwia nie może przecież czekać. A woły... O, się wloką. Czy jak to tam się mówi. Do nagrywania Twierdzy 3 to oczywiście wrócę. Był tam już kolejny odcinek, to będę pewnie niedługo nagrywał. Teraz będę miał ferie, więc będę miał bardzo dużo czasu. Więc i Twierdza 2, i Twierdza 3 są do nagrania w najbliższym czasie. Więc jeżeli ktoś czeka, to spokojnie, już niedługo się doczeka. Twierdzę 3 i Twierdzę 2.
No to już praktycznie przeszliśmy tą misję. Pamiętajmy, że nie przechodzimy do rozdziału trzeciego, ponieważ te rozdziały to się dzielą na kilka misji. Będziemy mieli jeszcze dwie. No i przeszliśmy misję. Tutaj możemy obejrzeć, mnisi idą na swoją wyprawę po relikwie. Szybko idą, może zmniejszę tą prędkość. No już panowie, ruch, ruchy. No za chwilę tutaj będziemy musieli rozpocząć produkcję wełny i płótna.
Thank you, young Matthew. With the bridge repaired, the brothers can begin their quest, and I can get back to my duties. Oh, and here are the sheep I promised.
Thank you, Friar Jacob. I shall send word to Sir William. Great. What am I to do with sheep? Give them each a sword and send them forth into battle?
What is it, Barclay?
Someone infiltrated my castle. I thought you had better know.
Who was it?
There were two of them. The youngest one I did not recognize, but the other...
Well, who was the other?
From a distance, it was you, Devereaux.
<laughs> How interesting.
I have had them tracked down. I thought you could deal with them.
Well, I could. But why not give our friend Olaf another big bag of gold?
<laughs> Great idea.
So, my brother still lives.
Tym sposobem przeszliśmy tą misję. Się z wami żegnam, zapraszam was do oglądania kolejnej misji. Do usłyszenia.